Witam Państwa. Kiedy się zagłębić w historię i ominąć propagandowe pola minowe, to odkryjemy historię jako całkiem ciekawą i przewrotną opowieść. No bo weźmy choćby takiego Napoleona, którego Polacy sobie wzięli do hymnu, nie bardzo rozumiejąc, co znaczy wers „Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy”. W czasach, kiedy ten wiersz powstał, Napoleon Bonaparte łudził Polakami odtworzeniem ojczyzny, ale cynicznie używał ich jako przysłowiowego mięsa armatniego. Walczyli za niego w Hiszpanii, we Włoszech, na San Domingo. Ale kiedy tworzył Księstwo Warszawskie, to nie chciał granicami tego księstwa urazić cara. Nie nauczono nas, że ten Korsykanin nie był Francuzem, ale był francuskim nacjonalistą, jak ten sto lat po nim pewien Austriak zakompleksiony. We francuskiej armii marszałkami mogli być wyłącznie Francuzi, choćby nawet durni. Kiedy wyruszył w tysiąc osiemset dwunastym roku z Wilna przez Smoleńsk na Moskwę, drogą dobrze znaną Polakom z wyprawy na Moskwę dwieście lat wcześniej, polscy generałowie go ostrzegali, że rusza zbyt późno i zima go zatrzyma, zanim do Moskwy dotrze. Zignorował. Kiedy polscy wojskowi radzili, aby artyleryjskie konie podkuć na polski wzór, a nie francuski, zignorował. Ale kiedy plany się waliły, nakazał do każdego sztabu przydzielić polskich oficerów, bo nie dosyć, że znali języki, to jeszcze mieli orientację w terenie. Jednak było już za późno. Car Aleksander Pierwszy, o którego geniuszu wojskowym niewiele nas uczą, ograł Napoleona jak dziecko. Wykorzystał mądrość azjatycką i wykorzystał przestrzeń i pogodę. Pozwolił Napoleonowi się wyszaleć i przegrać. Ten bóg wojny w pół roku stracił dziewięćdziesiąt procent swojej armii. Z cesarskiej pięćdziesięciotysięcznej gwardii do Francji wróciło kilkaset dzielnych Francuzów. Katastrofa. Prawdę powiedziawszy, Napoleon jest raczej symbolem durnia, który koncertowo przegrał. Kimś, kto w żadnym wypadku nie może nikogo uczyć, jak wygrywać. Ale mit zwycięskiego Napoleona tkwi w naszej narodowej mitologii, podobnie jak współczesny mit doskonałej gospodarki niemieckiej oraz Niemca jako geniusza dobrej organizacji, mit wzoru do naśladowania. Tymczasem, jak uczy historia, Polacy z Niemcami na gruncie intelektualnym przeważnie wygrywają. Przegrali z nami Krzyżacy, przegrał Bismarck, przegrał Hitler. Niemcy mogą Polskę podbić jedynie czołgami i bombami, mordem i przemocą, nigdy intelektem.
Nawet jak naślą na Polskę swoją agenturą i zrobią z niej polski rząd, nie wygrają. Nawet jak wydrenują nam pieniądze Lidlami, jak zlikwidują polskie stocznie, obłożą opłatami klimatycznymi, jak napiszą nam podręczniki do historii, to i tak nie zorganizują nas na wzór niemiecki. Nie zorganizują nas, bo w swoim działaniu opierają się na trzech błędnych założeniach. Wyższości niemieckiej rasy, wiary, że są narodem filozofów, którzy lepiej rozpoznają rzeczywistość i przeświadczeniu o wyższości protestantyzmu nad katolicyzmem. Tymczasem, jak dowodzi praktyka, sami sobie zlikwidowali przemysł motoryzacyjny, zrujnowali energetykę i ulepszyli rasę wilkomenami i muzułmanami. Na koniec wypowiedzieli wojnę Ameryce, choć produkują pięćdziesiąt czołgów rocznie i nie bardzo rozumieją, czym jest internet. Do usłyszenia.
Zakazane. Felietony. Zaprasza Krzysztof Chmielnik.